Z nami jest Marcin Klinkosz. Cześć Marcin, dawno Ciebie u nas nie było w ogóle.
Witam, Tomaszu. No, zdarza się. Co jakiś czas się pojawia.
Wiesz co, chciałbym z Tobą porozmawiać na tematy takie sportowo-biznesowe, bo one się bardzo wiążą, przynajmniej w Twojej osobie. Podczas naszej ostatniej redakcji rozmawiałem z Maćkiem Maraszkiewiczem odnośnie postanowień noworocznych. One przeważnie po dwóch tygodniach czy po tygodniu od nowego roku umierają, ale jeżeli ktoś jest zawzięty, to jednak może trochę podtrzymać jakby formę. I to nie tylko tą formę sportową, ale także taką we wszelkim rodzaju, rodzaju innych. Marcin, jak ty z perspektywy sportowca i człowieka teraz biznesu zostajesz w swoich postanowieniach, jakby kroczysz tą wyznaczoną przez siebie ścieżką?
No, przede wszystkim musimy pamiętać, żeby te cele były nasze, bo chyba najgorszą rzeczą jest realizować cudze cele, bo wtedy narzucone jakby przez znajomych, przez rodzinę i tak dalej, bo wtedy nie czujemy, że to jest nasze. Z drugiej strony mamy te nasze cele, biznesowo to się nazywa SMART, czyli muszą być konkretne, muszą być mierzalne, muszą być osiągalne, realistyczne, jakby osadzone w czasie, czyli nie mówimy sobie, że będę biegał więcej, tylko na przykład będę biegał dwa razy w tygodniu po trzydzieści minut. Czyli fizycznie nasz mózg przyjmuje, że te trzydzieści minut to jest w, ra- w ramach naszej, na, naszych możliwości, dwa razy w tygodniu to jest to, gdzie tam czasu zawsze znajdziemy i to już jest jak, jakiś punkt wyjścia. I kolejnym, i tak jakby naturalnie przechodzimy do kolejnej rzeczy, w, w której sportowcy też są dobrzy. Sportowcy zawsze pracują według planu. To nie jest tak, że sportowiec przyjdzie, weźmie sobie, zmierzy wiatr, a dzisiaj będę robił przysiady, nie? I zawsze y, te, są rzeczy, przekładają się, czyli na przykład w sporcie jednego dnia robimy szybkość, drugiego robimy siłę. W świecie biznesu może być jeden dzień przeznaczamy na planowanie, a drugi na realizację, jedno na przy, przygotowanie do rozmów, a, na, na, a kolejny na rozmowy. Czyli nigdy nie ma tej, tej kumulacji, że mózg nie, nie ma, nie ma tego przeciążenia.
Marcin, zakładamy sobie, że chcemy podnieść swoją tężyznę fizyczną w danym roku, czy w ogóle przez zaraz wiosna, to może na wiosnę. Jak w ogóle zacząć, ten, wykonać ten pierwszy krok, bo on chyba jest najtrudniejszy.
No to przede wszystkim musimy wiedzieć, dlaczego chcemy to robić. Jeżeli chcemy lepiej wyglądać, no to też musimy patrzeć realistycznie. Nie? Nikt nie zrzuci czterdzieści kilo w ciągu, w ciągu tygodnia i tutaj się pojawiają te właśnie cele realistyczne. I wszyscy jakby wiemy, że nie wejdziemy do siłowni na osiem godzin i nie wejdziemy w formie plażowej, tylko potrzebujemy, potrzebujemy tej systematycznej pracy, czyli musimy sobie ten jeden duży cel podzielić na, na kilka mniejszych. I tu potrzebny jest ten nasz plan treningowy, ale też systematyczna praca i też to, co sportowcy też robią, mierzą swoje wyniki. Czyli co jakiś czas y, widzimy, jak jedziemy ze Słupska do, do Krakowa, a jesteśmy w Warszawie, to już wiemy, że jesteśmy w połowie drogi. Jeżeli nie mamy tego punktu odniesienia, bardzo ciężko później wytrwać, bo nie oszukujmy się, szczególnie jak się chodzi na siłownię, ciężko jest zobaczyć y, Wyniki od razu. Czyli mamy, musimy mieć jakieś zaufanie do tego procesu, że po pół roku już będziemy widzieli. Ale żeby do tego pół roku przetrwać, najpierw trzeba przetrwać ten, ten styczeń, gdzie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, kiedy, kiedy najlepiej zacząć sportowe przygotowanie od lutego, bo wtedy jest najluźniej na siłowniach, nie? Kiedy wszystkim już ten zapał przejdzie. Nie?
E, właśnie, samemu można wytrwać w tym cyklu takim treningowym, czy w ogóle w tym postanowieniach, czy lepiej skorzystać z jakichś jakby z usług jakiegoś fachowca, z porad fachowca?
Znaczy nie tyle, nie tyle korzystać, bo nawet jak spojrzymy na najlepszych zawodników, nam mamy tutaj świetny klub A M L Słupsk, gdzie Marek Zakrzewski po prostu tnie jak przecinak w masło na, na bieżniach, ale za nim stoi Tomek Czubak. Czyli osoba, która doskonale zna proces i wie, jak doprowadzić do tego, żeby te wyniki były, ale żeby zawodnik sobie nie zrobił krzywdy. I w sporcie widzimy tą zależność, gdzie jest trener, jest zawodnik i, i trener prowadzi zawodnika i, trener, i zawodnik ufa trenerowi. I podobnie jest w biznesie. Dla, dlatego są funkcje doradców biznesowych, dlatego cały biznes od coachów, mentorów, pod specjalistów od różnej maści, którzy mają na celu wesprzeć nas i chcą, jakby ich celem jest utrzymanie nas na właściwej ścieżce, bo oni przerobili w swojej, w swojej karierze już dziesiątki firm i widzą pewne zależności i mogą nam pokazać, jak do, do tego celu dojść jak najszybciej, bez zrobienia sobie kuku, nie?
No i teraz płynnie przejdziemy do nowego <laughs> tematu, w sensie też biznesowego. Wiem, że przygotowuje, przygotowujesz kolejne takie szkolenia biznesowe dla ludzi w Słupsku w marcu, prawda?
Tak, na początku marca postanowiliśmy sobie, idąc tym, tym krokiem bez zobowiązań właśnie biznesowych, chcemy zorganizować coś na zasadzie biznes mixera. Czyli będą trzy krótkie prelekcje z zakresu finansów, sprzedaży i marketingu, czyli to są trzy takie trzony ka- każdej firmy. A po tych prezentacjach będzie biznes mixer, gdzie przy trzech stolikach będą specjaliści właśnie, będzie Agnieszka Dobosz, która się zajmuje finansami, będzie, to, będzie Tomek Botwinionek, który się zajmuje sprzedażą i będę ja od marketingu i będziemy jakby moderatorami, gdzie będziemy omawiali konkretne rzeczy z, z, z tych dziedzin, a później będzie, będzie zmiana, czyli to po pierwsze świetna okazja, żeby poszerzyć swoją wiedzę, ale po drugie w naturalnym środowisku skorzystać z, z wiedzy specjalistów i nawiązać nowe kontakty biznesowe.
Na te spotkania jakieś będą obowiązywały zapisy, już jakieś ogłoszenia są? Gdzie szukać?
Przygotowujemy, będzie wydarzenie stworzone na Facebooku, będzie można się zapisać. Jedyne, co mogę powiedzieć, to będzie ograniczona liczba miejsc. Celujemy w maksymalnie osiem osób przy jednym stoliku, czyli do dwudziestu czterech osób. Także na, myślę, że naprawdę warto, bo kto pierwszy, ten lepszy i fajnie, fajnie.
Czyli kto pierwszy, ten lepszy.